Dobra widzowie, przedostaliśmy się za te mury, jak widzicie. I teraz idziemy i wam pokażę ten staw taki, który jest wielki. Daliśmy radę. Tu jest ten staw. Ja to naświetlę trochę bardziej. Nie wiem, czy to widać.
Tu jest, słuchajcie, staw, w którym jest samochód.
Chyba. No tu jest. Patrz pod nogi, żeby się w nic nie wrzucić. Idziesz ze mną czy nie?
Ty mnie raz na live.
Idziesz ze mną czy nie?
Już Ty mnie na live jeszcze tak, jak skakałem?
Co jest na razie? No a jak? No patrz tu, to jest wielkie. Zobacz. Nie?
Ogromny jest ten staw. A to jest zamknięty teren stawu.
Mhm.
To jest w ogrodzie.
Słyszałeś to?
Nie?